Akcja koszenia trawy trwa. Spółdzielnia działa. Deszcz pada, słuchajcie, ale trawa jest koszona. No. Tak, kochani, pracuje się w Polsce. Przyjechała ekipa. No i samochodami, traktorami i koszą trawę. Deszcz pada, ale trawa się kosi. No. Także praca wre. O, tutaj już samochód ruszył z liśćmi. Tak. No, trzeba też troszeczkę odpocząć. Tu właśnie ekipa siedziała właśnie na samochodzie, paliła sobie papierosy, ha, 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 hi, hi, hi. No, to jest niestety relaks, no też trzeba odpocząć podczas pracy, prawda? No. Nie ma to jak polskie warunki. O, proszę, jak traktor sobie jeździ po trawnikach, po chodnikach. O, ocencie to sami. No. Tutaj samochód oczywiście jest z dostawą, tam w baku jest benzyna, żeby napędzała silnik traktora, tak, tak, tych wszystkich urządzeń. No. O, proszę bardzo. Pracujemy solidnie. O, tutaj pan idzie, patrzy na lewo, na prawo. Mamy dywany zielone, liściaste, tak. No, jak wszystko zmienia swoje barwy. No. Ekipa w samochodzie siedzi, tak, czeka na polecenie, żeby może coś pomóc, czy coś. No, wszyscy w stanie gotowości.
Żeby było cudnie. A czy jest cudnie? <laughs> Ocencie sami. No. A te prace to już trwają tutaj trzecią godzinę. I generalnie prawie nic nie zrobione. Ale w Polsce się pracuje, prawda? No. No to co, chcecie jeszcze troszeczkę popatrzeć? A wiecie, jaki hałas jest? No, po prostu jest hałas niesamowity. Super, pod oknami wszystko. No niestety, no ktoś powie, że no ale no to przecież samochody no muszą pracować, to te... Słuchajcie, dla mnie to w ogóle nie jest żadna organizacja pracy, to jest po prostu partactwo. Już zaczyna się piąta godzina ich pracy, a generalnie zobaczcie, to co pokazywałam wam ponad godzinę temu, to no, praktycznie jest prawie nic nieruszone, nie? No i przypuszczam, że to jeszcze będzie z 2 dni. No, tak praca wre w Polsce. No, jeżeli chodzi o na przykład Niemcy, no to jest po prostu nie do pomyślenia, żeby w ogóle takie akcje były. No to jest po prostu praca prymitywna. To jest moje zdanie. No, samochodów naustawiali, traktor gdzieś tam pojechał, na pewno te liście zrzucić. <laughs> Wiecie co, ja się śmieję, ale to jest po prostu, to nie jest śmieszne. Ja wiem, że to nie jest śmieszne, no ale no po prostu takie jest na to wszystko przyzwolenie u nas w kraju, na taką partacką robotę. O. No zobaczcie. A teraz uchylę trochę okno i posłuchajcie, jaki jest okrutny hałas. No, chodzi sobie dookoła latarni z tą ręczną kosiarką, nie? No tak, to jest bardzo ważne, tak. Tą trawę trzeba tam koniecznie tak bardzo precyzyjnie <laughs> skosić. No i liście odganiać. Tak, drugi pan drugie drzewo dookoła tam zamiata, że tak powiem. No, proszę bardzo, o. No, normalnie, słuchajcie, tragedia. Tragedia. A jeszcze jak ten traktor <laughs> nadjedzie, no to wtedy jest tutaj disco banjo niezłe. Disco banjo.
Cyrk na osiedlu. Zamykam okno, kochani, bo nie da się tego po prostu słuchać. Niby okna są szczelne, ale mimo wszystko słychać, co tam się dzieje. No, a ten pan, o, z tą kosiarą tam po prawej, no, cały czas chodzi, on już nie wie, co on ma robić, a tam drugi ten trawnik czeka, ale po co? Może ktoś przyjdzie, inny pracownik i tam <laughs> zacznie i dokończy. No. O, cicho. Zaczął, zaczął. O kurka wodna. Chyba dostał werwy do pracy. <laughs> Nie ma to jak zatrudnić się do zakładu przedsiębiorstwa dróg i zieleni. No. I pracować tak, jak to po prostu wygląda. A w parkach to już nie wspomnę, jest filmik jeden, drugi, trzeci na moim kanale. Syf, kiła i mogiła. No. Także tam w ogóle ręki nie widać. Tu chociaż samochody sobie pojeżdżą. O, no. Zobaczcie, co oni robią. Ten samochodzik, zobaczcie, ten ala traktorek. No jeździ sobie po prostu. A cicho, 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 cicho. On teraz będzie liście do tej bryczki tam zsypywał. O tak. O, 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 właśnie tak, tak. Mhm. No, super. No, opróżniony kosz. No i co? Jedziemy dalej. <laughs> Połowę wysypał. <laughs> Ojejku, miłego dnia wam wszystkim życzę, kochani, bo to <laughs> nie ma co. Ja idę do sklepu. Ciao na razie, <laughs> wychodzę.